Co myślisz o Facebooku? Czy ma więcej wad, czy jednak zalet?
Myślę, że ma więcej wad, dlatego że generalnie uważam, że Facebook jest słaby, jest bardzo smutny i spowodował, że dzieci przestały wychodzić na podwórka, a ludzie przestali się odwiedzać i po prostu jest jedną wielką fikcją i ściemą. Ma się iluś tam kilkuset albo i tysiąc znajomych na Facebooku, a tak naprawdę to są obcy ludzie. I że to po prostu pożera mnóstwo czasu, który można by spożytkować na tworzenie prawdziwych relacji w prawdziwym życiu.
Zależy, jak kto go używa. Myślę, że może mieć... Mam patrzeć w kamerę? Tak? Dobra. Myślę, że może mieć więcej zalet, aczkolwiek ludzie uważają, że Facebook jest złym i w ogóle, ale ja uważam, że generalnie można z niego dobrze korzystać.
A ty jak często używasz Facebooka?
To znaczy ja używam głównie do kontaktu z ludźmi, z którymi nie mogę się skontaktować na co dzień, a tak naprawdę nigdy nie lajkuję ani nie dodaję swoich zdjęć, ani komentarzy, więc tak naprawdę wchodzę może raz dziennie, żeby zobaczyć, czy ktoś coś do mnie napisał albo czy dodał mnie do znajomych.
Ja wszedłem do Facebooka jedną nogą, ale drugą już wejść nie za bardzo chcę, bo jednak komunikacja społeczna jest niezbędna, natomiast obnażanie się całkowite, tak jak niektórzy to robią, to po prostu czasami ręce opadają. Po prostu, bo tam całe historie życia się dzieją, najbardziej osobiste rzeczy są pokazywane, zdjęcia, które powinny być intymne i nie do pomyślenia. Wchodzi pan do mieszkania, gdzie kobieta jest w bieliźnie, to robi och i ach i jest dużo pisku, powiedzmy, jeżeli w ogóle pan ją zobaczy. A na Facebooku się pokazuje, załóżmy w bieliźnie i jest wszystko super. No, czasami to jest niestety, ale żenada.
A jak traktujesz tą społeczność facebookową i co chciałabyś ewentualnie zmienić?
To znaczy na pewno chciałabym zmienić podejście ludzi i strasznie irytuje mnie, kiedy widzę, jak ludzie wstawiają, nie wiem, zdjęcia swojego jedzenia i podpisują wow, co dzisiaj jadłem, ale jakie było jeszcze raz pytanie?
U mnie w liceum była taka sytuacja, że założono nauczycielowi konto fałszywe i tam przerabiano jego zdjęcia i właśnie osoba, która później odnaleziono ją i została wyrzucona ze szkoły, także wiadomo, no takich są także no, te złe strony tego.
Ja sądzę, że Facebook jest do tego, żeby poznawać nowych ludzi, nowe znajomości zawierać i żeby być bliżej świata.
Można, no nie wiem, spotykać się ze znajomymi, których dawno się nie widziało, rozmawiać, spotkać się, no umówić po prostu na czacie, no.
To wszyscy wiemy, ale czy ma więcej wad czy zalet Facebook?
No zalet, bo no po prostu, <laughs> no nie wiem.
Sądzę, że ma też parę wad, ponieważ jak się z kimś rozmawia, to dokładnie się nie wie, z kim się pisze. I to może być niebezpieczne.
A jak wy często używacie Facebooka w domu?
O.
A ja bardzo rzadko.
Ja praktycznie w ogóle, tylko czasem po szkole, jak mam chwilę.
Ma dużo wad, ale też ma dużo zalet.
Teraz więcej wad, przeżytek i ja już mało siedzę na Facebooku teraz.
Ty jak często używasz Facebooka?
Codziennie wchodzę na Facebooka, patrzę, co tam u moich znajomych słychać, gadam sobie z kimś i jestem zadowolona z tego. Chociaż czasami się boję, że na przykład ktoś, kogo będę chciała się zatrudnić, sprawdzi moje dane na Facebooku, czy znajdzie na mnie jakiegoś haka i mogę mieć przez to problemy.
Czyli co pani myśli o Facebooku? Czy ma więcej wad czy zalet?
Znaczy sama mam Facebooka, ale typowo biznesowego, natomiast swojemu dziecku nie polecam Facebooka ze względu na to, że później u dzieci się rodzą różne kompleksy, no i nawet depresja, ponieważ dzieci młode, takie młodsze są niestety tak narażone na
Narażone z drugiej strony na wiele takich niepozytywnych rzeczy na pewno. Ja jak najbardziej też w sumie nie jestem za tym, żeby... Znaczy nie posiadam Facebooka i jakoś mnie nawet to, nie wiem, nie za bardzo interesuje. Jeżeli ktoś lubi i tam utrzymuje kontakt ze znajomymi na Facebooku, bo nie wiem, ja osobiście wolę się spotkać ze znajomymi, tak porozmawiać, niż, nie wiem, używać do tego internetu.
Według mnie Facebook ma tyle samo wad co zalet. Jest to głównie spowodowane tym, że dużo ludzi korzysta z Facebooka, tak? A co jest najważniejsze, to to, że ludzie komunikują dzięki Facebookowi, a największą wadą Facebooka jest to, że ludzie często się zamykają przed komputerem w domu zamiast wyjść do siebie, tak?
Myślę, że więcej ma wad niż zalet.
A jakie zalety?
<laughs> Ile? Jakie zalety, tak? Jakie zalety to znaczy, że można się spotkać ze znajomymi, tak, z rodziną, można korespondować ze sobą. Jeszcze lepiej. Ma plusy, że za granicą człowiek może z innymi się jakoś porozumieć, zobaczyć, zdjęcia oglądać. To jest pozytywne. A co mi się nie podoba bardzo, że używają, że kradną dane niekiedy, podszywają się pod inne osoby i takie rzeczy.
Za dużo danych się podaje po prostu w tym Facebooku, to na pewno. Niektóre rzeczy typu zdjęcia są, wydaje mi się, nieciekawe, które się wstawia. No i cóż, i tych znajomych jest po prostu za dużo, że ludzie po prostu dodają, byle mieć ich jak najwięcej.
Jejku, no ludzie robią pod górę różnym ludziom i dlatego, no nie wiem, są osoby, których się nie lubi i się kasuje, no ale no nie wiem. <laughs> Jeszcze skasowałam tylko jedną osobę na razie, <laughs> więc nie wiem.